Jeszcze raz z tego miejsca chciałem serdecznie podziękować księdzu Zygmuntowi za przepiękną mszę świętą w kościele pod wezwaniem Bożego Ciała. Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, z całego serca witam mieszkańców Szklarskiej Poręby i naszych gości zgromadzonych na skwerze Jana Pawła drugiego. Z radością spotykamy się w świątecznym dniu poświęconym obchodom dwieście dwudziestej ósmej rocznicy uchwalenia Konstytucji Majowej. Myślę, że aby pełniej zagłębić się w istotę tego historycznego dokumentu, warto wsłuchać się raz jeszcze w słowa jej preambuły, zredagowanej przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Czteroletniego Stanisława Małachowskiego i wielkiego reformatora okresu oświecenia Hugo, Hugona Kołłątaja. A oto fragmenty tej preambuły. Uznając, że los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawnione rządu naszego wady, a chcąc korzystać z pory, w jakiej się Europa znajduje i z tej dogorywającej chwili, która nas samych sobie wróciła, wolni od hańbiącej obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w nasze ręce jest powierzony, chcąc na błogosławieństwo oraz na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, mimo przeszkód, które w nas namiętności sprawiać mogą, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy. Proszę Państwa, od lat w dniu trzeciego maja nasuwają się refleksje. Dlaczego jest to rocznica tak ważna? Pomimo że konstytucję z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku omawia się wielokrotnie na lekcjach historii, na sympozjach i konferencjach, w audycjach radiowych i telewizyjnych, debatach politycznych czy w homiliach podczas nabożeństw kościelnych, wciąż nie doceniamy jej rangi i znaczenia. Tymczasem Konstytucja Majowa była prawdziwą rewolucją prawną i akt niepodległości Rzeczpospolitej, pierwszą w Europie i drugą po Konstytucji Stanów Zjednoczonych, spisaną ustawą zasadniczą w świecie. Była to nasza najlepsza konstytucja w historii.
Jestem Polakiem. Jestem Polakiem, lat niewiele mam, ale wyznam szczerze, kocham ten mój kraj. Dnia trzeciego maja święto obchodzimy, jako mali patrioci wierszem przemówimy.
Trzeci maja radość budzi, w ten dzień wolność łączy ludzi. W całym kraju wiszą flagi, to jest święto wielkiej wagi. Defilady w każdym mieście, sztandar w górę hej podnieście, a na piersi orzeł biały, dumny ze mnie Polak mały.
Dzień majowy, w pewien piękny dzień majowy zebrały się mądre głowy. Bardzo długo rozmawiali, losy kraju omawiali. Chcieli, by się lepiej żyło, by nic ludzi nie martwiło. W końcu wszyscy uzgodnili, jak Polacy będą żyli. Spisano prawa i zasady, obowiązki ustalono, a tym samym w naszym kraju ład w narodzie wprowadzono. Praw i zasad zbiór spisany konstytucją nazywamy. Konstytucja trudne słowo, lecz z łatwością wytłumaczę. Prawa, wolność, obowiązki to oznacza nie inaczej. To akt prawny lub ustawa o najwyższej mocy prawnej ustanawia, reguluje ustrój i organizację. System źródeł prawa w kraju, głowa państwa im przewodzi. U nas w Polsce konstytucja z trzeciego maja się wywodzi. jeden siedem dziewięć jeden to rok historycznie ważny. trzeciego maja konstytucja, niech tą datę zna już każdy. Królu Stanis, Królu Stanisławie, ukłon ci składamy, po to dzięki tobie konstytucję mamy. Ust-
Ustawa rządowa praw naszych pilnuje. O nasz wielki królu, Polska ci dziękuję. Dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela. Wiwat, wiwat, trzeci maj! Orzeł biały, Kraju polskiej ziemi. Nasza biało-czerwona. Kiedy polski hymn śpiewa, to na maszcie powiewa.
Gdy Polak przyznał, to, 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 to moja ojczyzna! To moje miejsce na ziemi. Tu jest mój dom i moja rodzina. To moje miasto, moje ulice. Tu, tu moje dzień dzień kończy i zaczyna.
Tu mam kolegów do przedszkola. Dobrze się kochać i szanować. To moja Polska, Babiloka. No.
Miejsce, gdzie żyję, ten piękny zakątek świata, miejsce, gdzie traktuję każdego jak brata. Miejsce, gdzie Wisła od gór wiedzie do morza, miejsce, gdzie na polach ścielą się łany zboża. Miejsce, gdzie w jeziorach odbija się błękit nieba, miejsce, gdzie jest bezpiecznie, gdzie bać się nie trzeba. Miejsce dumnego orła opieką otoczone, miejsce, którego barwy są biało-czerwone. To miejsce kocham, dbam o nie, szanuję, to miejsce to Polska, za jej piękno dziękuję!
Na dole mapy góry wysokie, mrugają Tatry nam morskim okiem.
Kto chciałby w wodzie stopy zamoczyć, choć lodowata, widok uroczy. Och, jaka piękna ojczyzna nasza, w podróż po Polsce wszystkich zaprasza. Wędrujcie ze mną, mówi gagatek, zwiedzimy kraj nasz, palcem po mapie. Przecina mapę nitka błękitna, jak się nazywa ta rzeka? Wisła. Z gór nas zabierze ta rzek królowa do wawelskiego smoka z Krakowa. Och, jaka piękna ojczyzna nasza,
Podróż po Polsce wszystkich zaprasza. Wędrujcie ze mną, mówi gagatek, zwiedzimy kraj nasz, palcem po mapie.
Na samej
górze Bałtyckie Morze, fruwają Tatry nad morskim okiem.
Chodźmy na
spacer piaszczystą plażą, może się jakieś ryby pokażą. Och, jaka piękna ojczyzna nasza, podróż po Polsce wszystkich zaprasza. Wędrujcie ze mną, mówi gagatek, zwiedzimy kraj nasz, palcem po mapie.
Dziękujemy dzieciom z przedszkola Balonik w Szklarskiej Porębie, a teraz nieco starsi patrioci ze Szklarskiej Poręby, grupa wokalna z Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Aktywności Lokalnej w Szklarskiej Porębie. Zapraszamy.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichuteńko pcha. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Hej, dziewczyno, ułan w boju padł, choć mu dałaś białej róży kwiat. Czy nieszczery był twej dłoni dar? Czy też może wygasł twego serca żar? Czy nieszczery był twej dłoni dar? Czy też może wygasł twego serca żar? W pustym polu zimny wicher dmie, już nie wróci twój Jasieńko, nie. Śmierć okrutna Krwawy łup. Zakopali Jasia twego w ciemny grób. Śmierć okrutna zbiera krwawy łup. Zakopali Jasia twego w ciemny grób. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Nie rozpaczaj, lube dziewczę, nie. W polskiej ziemi nie będzie mu źle. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany twój. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany twój.